Panie burmistrzu, w Urzędzie Miasta w Lubawce odbył się konkurs na dyrektora zespołu szkolno-przedszkolnego. Wiadomo już, kto jest?
Tak, wiadomo, z, do konkursu stanęła pani Ewa Telega. Pani Ewa Telega, znana wszystkim mieszkańcom Lubawki, na pewno, bo od ponad dwudziestu lat pracuje w szkole jako nauczycielka języka polskiego i historii, a ostatnie pięć lat również pani wicedyrektor do spraw pedagogicznych w zespole szkolno-przedszkolnym w Lubawce. Także miło mi poinformować, że komisja, która oceniała kompetencje pani Ewy, wyraziła się pozytywnie, bo na dwanaście osób jedenaście było za, jeden głos był wstrzymujący. Ja już zaakceptowałam wyniki tego konkursu, teraz czekamy na tą procedurę taką prawną, żeby można było zarządzeniem oficjalnie powołać panią Ewę na dyrektora na rok szkolny dwa dwadzieścia dwa dwa dwadzieścia trzy i następne pięć lat, bo na pięcioletni okres pani Ewa dostanie powołanie. Życzę jej tylko i wyłącznie powodzenia w, trudnych, w trudnym okresie zarządzania taką placówką, bo raz zmagamy się z niżem demograficznym, dwa zmagamy się z sytuacją kryzysową, finansową, nie tylko w urzędzie, ale we wszystkich jednostkach, a w tym i w szkole w szczególności. I zmagamy się z takimi tematami jak właśnie z zagospodarowanie terenów, obszarów wybudowanych czy wykonanych pod auspicjami innej rzeczywistości, chociażby prawa oświatowego, a w tej chwili po reformie oświatowej w dwa tysiące szesnastym roku nam po prostu i plus demografia, bo to dwa czynniki składają się na to, nam coraz więcej mamy pomieszczeń niewykorzystywanych w szkole, a, a tym samym ta pierwsza próba przeniesienia zdewastowanego trochę ząbem czasu przedszkola przy ulicy Dworcowej pokazała, że można ten teren właśnie wykorzystać na przedszkole. Pierwsze oddziały, te pięć pierwszych oddziałów już uczęszcza do szkoły od miesiąca marca. Przypomnę, że przygotowani jesteśmy dokumentacyjnie na adaptację następnej części pomieszczeń parteru na przedszkole, tylko czekamy na zakończenie okresu trwałości projektu, bo z tym mógłby być problem finansowy dla gminy również co do zwrotów pobranych środków.
Panie burmistrz, dziękuję za rozmowę, dziękuję za pomysł tej konferencji prasowej, tak w plenerze, no bo tak się dzisiaj można też spotkać z mieszkańcami.
Jest godzina trzynasta pięćdziesiąt pięć, wtorek, środek tygodnia, a widać, że dzieci na placu zabaw są, bo słyszycie Państwo pewnie odgłosy tych, tego gwaru i tego szumu, który się tutaj dzieje, czyli to funkcjonuje również w dni powszednie, w takie dni przedobiadowe.
Tak. Można powiedzieć, Bukówka żyje.
Tak, i o to mi chodziło. Jestem przeszczęśliwa, że to wyszło. Dziękuję wszystkim, którzy mi pomogli, bo ja tego nie zrobiłam sama absolutnie. Bez osób, które naprawdę mnie wspierały, które mi pomagały, które pracowały nad tym, żeby to wyglądało tak, jak wygląda, nie byłoby tego. Burmistrz musi mieć pomysł i konsekwencje w jego wprowadzaniu. A, i, i odpowiedni zespół, dobry zespół, żeby to wszystko zrealizować. Dziękuję Państwu serdecznie, wszystkim tym, którzy mi pomogli w tym wykonaniu tego no, fantastycznego projektu.